Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Minecraft Koks i chcę was powitać razem z moim kolegą Hushi. I IP będzie w opisie. Nie wiem, na czym my gramy. Hushi powiedział. Nie wiem. Jestem w niebieskiej drużynie. Jak widzicie, mam małe lagi. 3 F, 6 FPS-ów, około 6-7. I jak widzicie, to ja nie wiem, o co w tej grze chodzi. Dzięki to, że widzą. Kto wygrywa kiedy?
Usi?
Ja mam małego zeza. Nie jestem dobry w takich bijatykach. O, siemaniu! Dzięki mnie.
Co zrobiłeś?
No to było małe, małe nieporozumienie.
Pokaż, jakie masz ek.
Tak. Bo już powiedziałeś. Nie mamy kont premium i bardzo was prosimy. I bardzo, bardzo, bardzo was prosimy, żebyście nie wchodzili na nasze konto, nie podszywali się. Bo to może się źle skończyć. <laughs> No. I to bardzo. I z czego byście chcieli nagrywać, możecie... Z czego byś... Tak, piszcie, z czego nagrywać. Na co będziecie lecieć i co według was jest najlepsze, żeby nagrywać.
I wszystko się...
Ja na Survival Games i na frakcję oraz Skyblock. Coś w tym stylu. Może mapę Escape z tak zwaną Nacią zagram. Ogólnie to będę nagrywać z Hushim, z Nacią.
Z Wiktorią.
Spoko. No to będziemy was informować na bieżąco na moim profilu. Hushi może też będzie mieć profil na YouTube. No ty łajzo.
No to nie będziesz musiał nagrywać, mi wystarczy. No. Tak, bardzo fajny program. No to jest najlepsze serwery ogólnie. O w dupę, ja tu się zagapiłem, nie, czy mam teksturpaka, a tutaj wyskakuje taki Hushi. No, pięknie tutaj Hushi, kurde mnie zabija. No to... No jak miałem jeden serduszka, czy tam parę. Nie wiem, dobra. Minecrafta mam po angielsku, jak widzicie. Nie, angielski, angielski. Tak, angielski, angielski. Co ty gadasz? USA jest fajne. Obama. Ty koksie! Władimir Putin! Janukowicz!
Nie drzyj się tak. Nie drzyj się tak.
Oto jest Polska. Jak widzicie, jestem chyba tutaj na słabszym. Nikogo nie potrafię zabić. Ale nie czepiajcie się, bo ja nienawidzę takich gier ogólnie. Takich... No, nie lubię czegoś. Tak, bo na przykład... Gdzie te? Nie, jestem tutaj. I... No już się skończyła gierka. I... Nie, chyba. To może pogramy sobie inną rundę, bo nie mamy za dużo czasu, ale z innego serwera. No to dobra, to my chyba kończymy. No na pewno kończymy, to... Dziękujemy za oglądanie. Za uwagę dziękuję Minecraft Koks i HusziPolska. HusziPolska, ogłaszam, że to jest mój technik, taki grafik. Ogólnie on będzie robić mi intro i wszystko takie TP. I tak, i paczkę modów. I możecie się spodziewać w najbliższych dniach. Tak, właśnie tego możecie się spodziewać. Minecrafta na modach u Minecrafta Koksa. No to na razie i cześć.